Oj, cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecrafta. Dzisiaj już jestem przygotowany totalnie. Tak jak widzicie pewnie. Co to jest? To jest Zenderajo kabel, <clears throat> który o Jezu. Który pozwoli mi na przesłanie energii. Przesłanie energii, raczej energii. Że nie tyle co energii, tylko oh fuck. Fuck, zaciąłem się. Klucza potrzebuję. Pozwoli nam połączyć system Applied z pewnym miejscem. Ale też pewnie wiecie jakim. Nie wiem, czy pokazywałem wam <clears throat> w poprzednim odcinku. Ale chyba pokazywałem. Także robimy farmy zwierząt. To muszę zlikwidować na chwilę. Robimy farmę zwierząt pod ziemią. I muszę po prostu, no, dociągnąć teraz wszystkie przewody. Nie przewody, fuck, to. Sorry za mój katar, ale no niestety. Trochę się podziębiłem. Dobra. Teraz idziemy do dołu. A i co do... To idzie tu, to idzie tu. Co do przetwarzania surowców razy 5 z mechanizmu. Ła. Z mechanizmu mam taki problem. Chodzi o rotary separator, którego w żaden sposób nie mogę skrafcić. Nie wiem, czy to jest bug, czy to jest co, ale no. Niestety nie mogę go skrafcić, że to pójdzie już tu. No, tu będzie skrzynia. A teraz muszę się wydostać. I tak. Pierwsze co...
Zobaczyć, czy jest podłączony grinder. Jest. Muszę go odłączyć dla pewności, <clears throat> żeby nie szukać później znowu krów. I teraz tak, co robimy? Nie, nie tu. Tutaj to będzie. Fuck. I teraz tak. Najpierw <clears throat> to my sobie chyba poustawiamy farmy. Poustawiamy farmy. To z której strony to ma być? Dobra, już jest. Kurczę, gdzie te kable? Gdzieś za daleko poleciałem. No, to będzie tu, dobra. Farmy, farmy, farmy. Dobra. <clears throat> Sorry, że będę tak mało mówił, ale naprawdę trochę mi przeszkadza to gardło. <clears throat> I katar. Także nie wiem, może stop klap. Ej. No. No to później jeszcze kurczakiem tu wejdę. Dobra, tu na razie sobie zostawimy. Aha, muszę jeszcze jeden niżej tu dać. Bo tu... Tutaj nie mam tego przy sobie. Czyli przy sobie. Pod ręką. To... Planter. Planter. Jeszcze jeden planter tu. Okej. I teraz tak. Nie wziąłem jednych kabli. <clears throat> No, nie przygotowałem się dobrze. Zapomniałem o kablach. Jednych. Fuck. Czy nie zapomniałem? Zapomniałem. Zapomniałem item. Mało. Item. Dobra. To na razie tak. I potrzebujemy jeszcze filtru. Filtr hoppera nie ma. 1, 2. Zrobię chyba 3 filtry <clears throat> dla pewności. No. Itemy są, to jest dobra. Idziemy. C. Dobra, niech tak będzie. Teraz co ja tu chcę? Plantery. No najpierw. A nie to. Ty pójdziesz później. <clears throat> Ty się przydasz później. Tu. Tu. I tu. Tu potrzebuję zrobić jeszcze przejście. Przejście jedno. Tu będzie trochę inaczej niż planowałem, ale dobra. <clears throat> Teraz planter jest. Jest. Copper. Nie wziąłem sobie motyki. Gdzie harvestery tu? Dobra. Jeden harvester. Drugi. No i <clears throat> trzeci. Teraz tak, hammer. Aha, za mało upgrade'ów zrobiłem. Ale to nic. <clears throat> Potrzebuję koperowy. Jeden tu.
Drugi tu. Teraz się powinno wszystko pokrywać. No, tu jest fajnie. Cholera. Tin upgrade. Dobra. I to teraz też się powinno pokrywać. No. Także jeszcze dwa tin upgrade, ale to później. Teraz tak. Energia, energia, energia. Mało miejsca i nie mam jednego barwnika, <clears throat> ale to później. Także tutaj już wiecie mniej więcej zarys, tu jeszcze pójdzie woda i tak dalej. Teraz potrzebujemy, co tu mamy? Na pewno co jeszcze? To potrzebuję energii? Nie, ale upgrade'ów już tak. Czyli tak. Dobra. To. Mamy jeden problem z głowy. Teraz. Chronotyper. No to w dobrą stronę stoi, dobra. A ten już nie. Teraz w dobrą stronę stoi. Doing babies. Teraz co potrzebne? Dwa breedery. Czyli jeden tu, a drugi tu. No, tu, tu. Rancher. No tak. Rancher tu. Płotki. Płotki.
Żeby nic tu nie wyszło. Okej. Gdzieś zgubiłem chyba grinder. Co to jest? Owce. Owca. To nie. Dobra. Jeden kurczak, drugi kurczak. Jest dobrze. I coś zgubiłem. I to jest pewne. Albo nie stworzyłem tego w ogóle. Nie stworzyłem tego. Grinder. Nie mam książki. I złotego miecza. <clears throat> Teraz mam wszystko. Jest, jest. No to za mało, ale dobra. Dobra, ale na pewno co, to muszę to już wsadzić. <laughs> Chicken. Teraz tak, item energy, ale nie, to item insert. To, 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 to. Tu pójdzie tak, tak. Energia. Chociaż nie. Najpierw sama energia. O, kurczakiem jest.
Dobra. Teraz potrzebujemy skrzyni. I to na już. Weźmiemy wszystkie. I teraz tak, tu skrzynia. To będą wlatywać itemy. Tu muszę zrobić barwniki, ale tu nie mam. To mały problem. Dobra. Item. Jeden filtr. I potrzebujemy jednego seeda, żeby wyciągało tylko seedy. No. Także seedy są, to jest. Dobra, to jedno by było z głowy. Prawie. Prawie, prawie, prawie. Raz, dwa, trzy, cztery. I tu widzę, że będzie brakować pewnie. No, tutaj mogę jeszcze to wykopać, żeby było ładniej. What the fuck, co tu jest narobione? Ja tu nie kopałem, jakby co. Dobra. Damy w każdym rogu <clears throat> wodę. Tak, dla pewności. No to jednak jest większa farma, także może wszędzie nie dostać.
<laughs> A także nie wiem, czy tu będzie dostawać, bo to jest raz, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tu z jednym może być problem, ale to nic. Co ja chciałem teraz? Na pewno chcę podłączyć już to. Podłączyć już to. Dobra, nie przeniosło. Potrzebuję jeszcze... Tu będę się lampy na górze porobić, ale to później. To już sam zrobię. Potrzebuję wheatu. Wheatu, zboża, wheatu. Nie mam? Jak to się nazywało? Dobra, idziemy na górę. Tak. <clears throat> No dobra, reaktor już będzie w miarę. Dawaj. Szybciej, szybciej. Dobra, i pierwszy test. Damy tylko dwa. O, pada. Spanie. A, do tego jeszcze prądu nie dałem. Także się nie dowiemy, czy działa poprawnie. Tu mamy serwer, a gdzie mamy ten? Tu mamy chronotyper. Dobra. Przeniosło. Ale pewnie grinder nie będzie sięgał. No nie. O Jezu, sorry za to. Dobra, później się urośnie, to odgórnieje, to się przejdzie. Czyli to samo robimy tu. Tutaj wszystko wykopiemy.
Nawet podwójnie. Albo potrójnie. <clears throat> Tak, żebym miał gdzie chodzić. To nie tak tu zrobimy. Mało miejsca się robi. Gdzie to jest? To jest tu. Aha, aha. <clears throat> Dobra. Tu to sama akcja. A, tu jest chronoterapeuta? Nie, tu. No. What the fuck. Aha, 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 aha. <clears throat> No mogę tędy wyjść? Nie, nie mogę. Tu mogę. No. Czemu chronoterapeuta? A, przesunął. <gasps> O fuck. Fuck, fuck, fuck. <clears throat> Dobra. Aha, aha. Chodź, chodź. Chodź. Fuck. Chodź tu. Chodź tu, chodź tu. No jaka? No jaka mała uparta, no. Chodź tu. No tam może od nietoperza nie będziesz chciała jeść. Au. No chodź, chodź. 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 Idziemy. No chodź. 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 No jakie? No chodź. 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 Chodź.
A, udało się, dobra. A ja sobie stąd wylecę. No, także tu jeszcze upgrade'y. Tylko podsadzamy. Tam jeszcze też dwa serwery, ale to później. Nie ma miejsca. To mi jest niepotrzebne. Też, to też, to też. No i jeszcze zostały świnie. Ale świnki to już sobie sam zrobię. No, tak jak przypuszczałem, że tu też nie będzie. Ale to... A, chwil. Przecież ja się morduję tak. Odejmuję sobie te dwa miejsca. Jak ja sobie mogę zrobić tak. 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 I tak. Że to mi nie zaszkodzi. Wiaderko wody. Tu, tu. Następne. Tu, tu, tu. Dirt. No. Fuck. No, oddawaj. Może tu. Tu, tu. Tu, a tu pewnie nie sięgnie. To tu już zrobimy niestety, ale tak. Bo inaczej nie zrobię. Dobra, to ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie, zostawcie łapki po sobie. Nie zapomnijcie zaglądać na fanpage'a. Sorry, że tak cicho mówiłem, ale naprawdę boli mnie trochę, źle się czuję i tak dalej. Także ja już tu skończę sam, żeby was nie zanudzać. Także do zobaczenia, cześć i pa pa. Jeszcze sprawdzę, ile te breedery. No, dwa. Także pa pa. Zwierzęta też się z wami żegnają.